Siemaneczko, witajcie moi drodzy w kolejnym odcinku z gry Aska. Aktualnie skuruję sobie wilki, które podeszły mi tutaj do wioski. Dosłownie na samym początku nie zdążyłem nawet włączyć nagrywania, więc trzeba było najpierw się nimi zająć, a później wrzucić wam co nieco na temat tego, co się tutaj dzieje. Cztery wilki, wszystko skuruję, robimy sobie z tego mięsko i będziemy za chwilkę wytwarzali z tego jedzonko. Temperatura cały czas spada, więc nie ma najlepiej. Ale co dzisiaj? Dzisiaj przede wszystkim, moi drodzy, w odcinku inwazja, zimowa inwazja, która nadejdzie za 2 dni, więc mamy jeszcze chwilkę czasu na to, żeby do tego się przygotować. I jeżeli się uda, to może pójdziemy sobie na jakieś polowanko. Nie wiem, co z tymi wulfarami zrobić. Kurczę, powiem szczerze, że nie chce mi się tego wszystkiego skurować. No ale zaś z drugiej strony tyle jedzonka. Myślę, że jak najbardziej będzie to jednak dobrym pomysłem, aby sobie je wyskurować. Dobra, ostatni wilk przerobiony na mięsiwko. Pozbierać to, co z niego jeszcze wypadło i idziemy do kuchni to wszystko poprzerabiać. Tutaj więcej wulfarów nie ma. A, bo one mi się pojawiły tutaj koło leża niestety. Więc to leże będziemy mogli sobie wykorzystać do oswajania wilków. Podobnie jak to leże znajdujące się na wprost mnie, tam za drzewami. Tam również mamy wilki i one się tam powinny niedługo pojawić, tak strzelam. Więc coś na pewno będziemy mogli tam wykombinować. Dobra, mamy, moi drodzy, mięso. Mamy również marchewki, mamy również cebulę i mamy również czosnek, więc coś z tego sobie powinniśmy ugotować. Postawimy sobie również chatę uzdrowiciela, dlatego że z odzyskiwaniem poziomu zdrowia trochę kiepsko u nas w wiosce. No i tego budynku niestety, ale brakuje. A że będziemy mieli teraz trudny okres w historii naszego ludu, w historii naszej wioski, to trzeba będzie niestety, ale zadbać o to. Czy ja mam w ogóle jakichś budowniczych? Tak, mam 3 budowniczych i zbieracza. Tutaj w kuchni, moi drodzy, mamy wrzucone jedno mięsko, jedną marchewkę, jedną cebulę, jedną kapustę i jedną wodę. I zobaczymy, co się z tego ugotuje. Jeśli chodzi o same przepisy, to jak najbardziej na internetach można wszystko sobie znaleźć, ale jakoś póki co z tego nie korzystam. Chcę zobaczyć, czy jestem w stanie sam cokolwiek upichcić.
Ja myślę, że powinien z tego wyjść jakiś gulasz mięsno-warzywny, albo co innego. Czy w ogóle coś z tego wyjdzie. Potrawka mięsna. Niech będzie i potrawka mięsna. Dobra, wrzucimy sobie jeszcze samo mięsko, wrzucimy sobie jeszcze wodę. Gotujemy po prostu samo mięso i będziemy widzieli, co z tego wyjdzie. Znaczy, co z tego wyjdzie, to wiadomo. To będzie jedzonko po prostu dla naszych mieszkańców, żeby jak najszybciej mogli sobie z tego pożywienia korzystać. Tu mamy w ogóle co? Długie patyki z twardego drewna, więc to mi tam nie podejdzie. Chata uzdrowiciela w końcu powstała. Dobra, teraz trzeba by pododawać paliwko i od razu rozpalimy. Do inwazji pozostało dosłownie jeden dzień, a to, moi drodzy, oznacza, że możemy jeszcze w sumie, zanim będziemy się stresowali tym atakiem, możemy sobie zrobić chociażby pułapki na wilki i pójdziemy, próbujemy przynajmniej takiego wilczka sobie, moi drodzy, znaleźć. Już wam wszystko wytłumaczę, jak to zrobimy. I mamy pułapkę. Dobra, pułapka gotowa. Teraz potrzebujemy mięsko. Deponujemy mięso. Podnosimy. Dobra, i idziemy tam, gdzie ostatnio były wilki. Wulfarden odkryto. Dobra, dajemy sobie pułapkę. Trzeba będzie troszeczkę się zabawić z tym wulfarkiem. A! Dziabnął mnie. Dobra, po nim. Mamy tu jeszcze jakiegoś wulfara w okolicy? Nie mamy. Więc aktywujemy sobie tą pułapkę. Pułapka aktywowana i na razie nie będę tego leża niszczył, bo szkoda, żeby tutaj te wilki stąd się wyniosły. Ok, pułapka zastawiona, więc czekamy, aż młody wilczek podejdzie. Powinniśmy dostać informację o tym, że coś w pułapkę zostało złapane.
Wtedy będziemy mogli iść tam wybić te wulfary do końca, pozbyć się tego leża i młodego wilczka weźmiemy do siebie do psiarni i będziemy go wychowywali. Ja sobie już tutaj w psiarni oczywiście zdeponuję mięsko, niech ono czeka na młodego szczeniaczka. A my mamy godzinę 16, a więc tak naprawdę pozostało kilka godzin do inwazji. Więc tak, ja szybciuteńko idę do chaty uzdrowiciela, odzyskam w pełni HP, no i powoli trzeba będzie biec na miejsce, gdzie będą się zbierały siły nieprzyjaciela. Rozpoczęła się zimowa inwazja, a więc nie pozostaje nam nic innego, moi drodzy, jak udać się w kierunku Oka Odyna. W tym miejscu będziemy mieli przeprowadzany atak. Ja sobie tutaj poczekam bardziej z boczku. Jeszcze szybko zobaczę, gdzie jest... Aha, nie ma nigdzie oznaczone, gdzie ewentualnie będzie atak puszczany. Skąd? No dobra, to czekamy. Mam nadzieję, że mi nie wpadną do wioski. Ja sobie jeszcze zjem zupę cebulową. Idą, idą. Okej, biją w oko Odyna. No to ja już szybciuteńko sobie tutaj podejdę. Dobra, mamy jednego. Mamy drugiego. No na razie niestety nikogo więcej nie widać. Myślałem, że to wiecie, będzie taki skoordynowany, duży atak, nie? A tutaj widzę, że to tak jakby falami przychodziło. Przyszło dwóch, pewnie za chwilę przyjdzie albo trzech, albo czterech. Zależy, jak będzie skalowane. Oczywiście to są moje przypuszczenia, nie żebym wam przekazywał jakieś sprawdzone informacje. Ale tak, tutaj w wiosce nikogo nie widzę, na szczęście, więc oni faktycznie skupiają się na oku Odyna. O, mamy kolejnego. Chodź, piękny. Zwycięstwo! Przetrwałeś zimową inwazję. Powiem wam, że więcej strachu, więcej przygotowań niż ta inwazja faktycznie trwała. Ale przypuszczam, że to jest spowodowane tym, że to był pierwszy atak, pierwsza inwazja, więc tak naprawdę kolejne mogą być zdecydowanie gorsze. Dobra, bierzemy wykutego w burzy i kroczącego w śniegu, to jest Sif i jego będziemy pozyskiwali do naszej wioski. Teraz tak, możemy sobie tutaj tego szkieleta rozebrać, pozyskamy trochę kości. Pójdziemy zobaczyć, jak tam nasz szczeniaczek, czy złapał się w pułapkę.
Dwuręczny miecz draugrów. Ej, mieczyk dostałem. Pokażcie mi go. Bardzo niska wytrzymałość, niestety. Dobra, ktoś z moich mieszkańców go dostanie. Mamy kawałek metalu. Tu coś jeszcze mamy? Nie, tu nic więcej nie widzę. No i tu jeszcze mamy wikta. Do tego wikta będę mógł zebrać dopiero jak sobie zrobię nóż. Dobra, biegniemy do leża wilków w takim razie i zobaczymy, czy mamy oswojonego, znaczy nie oswojonego, złapanego wilczka. Myślę, moi drodzy, że jeśli chodzi o oswajanie wilków, to wam tutaj nie muszę wrzucać żadnego poradnika. Jest to o tyle proste, że każdy powinien sobie z tym poradzić. Natomiast jeżeli ktoś z was czuje taką potrzebę, żeby takie coś sobie zobaczyć u mnie na kanale, piszcie w komentarzach, nie ma najmniejszego problemu. Taki filmik jak najbardziej szybciuteńko jestem w stanie dla was wykonać. Dobra, ja się cofnę, bo oczywiście dostałem bólu gardła. Na ból gardła prawdopodobnie zupa cebulowa bądź czosnkowa jest dobra. Natomiast nie. Tutaj jeśli chodzi o zupę cebulową, to nie działa. To niestety nie działa. Za chwilę dostanę bólu gardła niestety. Nie zdążę wrócić. O, jeszcze koło leża wilków wpadłem. Pułapka. A pułapka, moi drodzy, pełna. Dobra, biegnę szybko się ogrzać, bo faktycznie ten ból gardła zaraz wejdzie. A my bierzemy się, moi drodzy, za transport pułapki z szczenięciem wilka. Mamy tu jakieś wilki? Nie mamy, na szczęście, chyba. Pusto, pusto. A więc podejmujemy pułapkę ze szczenięciem. Dobra, żebym teraz trafił do wioski, bo jak zwykle jest to tak blisko, że ja mam problem znaleźć <laughs> miejsce, gdzie mam z tym iść. Okej, tutaj mamy chaty, więc musimy iść tutaj na dół. A więc, moi drodzy, powtórzę, żeby było jasne, klarowne. Tworzymy pułapkę na szczenięcie wilka. Bierzemy sobie mięso. Ja wziąłem 10 sztuk. I wszystkie, nie, przepraszam, ja wziąłem chyba 11 sztuk. Jedna sztuka mięska poszła do pułapki, a 10 jest tutaj już schowanych w psiarni. I następnie kładziemy sobie pułapkę na ziemi.
Później, moi drodzy, deponujemy mięso do pułapki. Jak najedziemy na pułapkę, pojawi się opcja zdeponuj. Bierzemy następnie pułapkę w ręce, idziemy do leża wilków. Tam musimy uważać, żeby nas coś nie zaatakowało. Pułapkę śmiało możecie w razie czego położyć na boku i się bronić. A jak już się obronicie, macie czysty teren, to kładziecie pułapkę na ziemi, klikacie aktywuj i idziecie sobie robić swoje. Czekacie, aż pułapka będzie pełna. Tyle. Zabieracie pułapkę ze sobą, przynosicie do psiarni i macie opcję zdeponuj. Proszę, oto nasz szczeniaczek wilka. Szczeniaczek o imieniu Ira. Możemy otworzyć menu szczeniaczka. Ten pies staje się bardziej niezawodny, im bardziej rośnie. Witalność 50, siła 10, jedzenie, wiek, zdrowie. I tyle, jeśli chodzi o oswajanie wilków. Jeśli chodzi o ten odcinek, moi drodzy, to kończymy. Udało się odeprzeć zimową inwazję, udało się przetrwać, to najważniejsze, nikt nie zginął, mamy nowego mieszkańca i oswoiliśmy małego wilczka. Czekam, moi drodzy, na wasze komentarze. Łapkujcie, lajkujcie, subskrybujcie kanał, jeśli jeszcze tego nie zrobiliście. Serdeczne dzięki za dzisiejsze spotkanie i do następnego.